Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Właśnie <laughs> piję swoją wodę z miodem i z cytryną, jak codziennie rano. No i też jak widzieliście wcześniej, dzisiaj zrobiłam sobie trening. <laughs> No nie był może to, nie, no nie zawsze jest idealnie, widzicie, bo mój synek wstał razem ze mną, mimo że ja wstałam przed godziną 7, żeby poćwiczyć w ciszy i w spokoju, to on wstał razem ze mną, <laughs> więc towarzyszył mi przy ćwiczeniach. No cóż, jak się ma dzieci, to nie zawsze jest idealnie, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. No i dzisiaj ćwiczyłam z nową dziewczyną. Znalazłam fajny kanał na YouTubie, Eylem Abaci. Ta dziewczyna się nazywa Eylem Abaci. I to, co mi się spodobało u niej na kanale, to to, że bardzo dużo ma pilatesu. Ja ogólnie przeważnie ćwiczę z dziewczyną z kanału Trening Fitness, bo jest to Ola, Polka, która po prostu jak ćwiczy, to też mówi, jak wykonywać ćwiczenia, na co zwrócić uwagę i to mi się podoba, bo też nie muszę non-stop patrzeć w ekran. No ale coś dla odmiany, coś innego. Stwierdziłam, że spróbuję dzisiaj poćwiczyć z Eylem Abaci i ćwiczyłam z nią dzisiaj pierwszy raz, więc troszkę się gubiłam w jej ćwiczeniach, ale to nic, to tak zawsze jest na początku. Wystarczy kilka razy poćwiczyć z daną osobą i już zapamiętuje się ten styl ćwiczeń, jak wykonywać te ćwiczenia, więc z każdym dniem będzie coraz lepiej. I ona ma właśnie dużo takich treningów 12-15 minutowych. I na przykład dzisiaj w tym treningu miałam i brzuch, i uda, i pośladki, i ogólnie całe ciało, więc to mi się podoba, że w tych 12 minutach jest wszystko zawarte, bo ja ogólnie nie lubię jakoś długo ćwiczyć i nie lubię się też bardzo męczyć przy ćwiczeniach, dlatego też pilates mi pasuje, dlatego że no, są tam po prostu Ćwiczenia wykonuje się powoli, spokojnie, bez pośpiechu i to mi się po prostu podoba i dzięki temu jakby pokochałam ćwiczenia. Gdybym miała codziennie ćwiczyć aerobik, to nie wiem, czy byłoby tak wesoło, bo i tak powiem Wam szczerze, że ostatnio w tamtym tygodniu bardzo opuściłam się w ćwiczeniach. Ćwiczyłam, miałam po 3-4 dni przerwy przez przeziębienia dzieci. Na czym ja skończyłam? <laughs> O przeziębieniach dzieci, o tym, że nie ćwiczyłam zawsze. No wiecie, no też nie zawsze jest tak, że zawsze się chce ćwiczyć. Czasem po prostu człowiek ma lenia i nie chce danego dnia ćwiczyć, to też jest normalne. Ale często jak mam taki dzień lenia, chcę mimo wszystko i tak poćwiczyć, bo później to uczucie tej takiej, wiecie, takiego, że się pokonało to lenistwo, że się zrobiło coś dobrego dla siebie, dla swojego zdrowia, jest mega, mega fajne, więc dlatego ćwiczę. A wracając do moich dzieci, <laughs> no to mój Gracjanek oczywiście też był przeziębiony, co Wam mówiłam w tamtym tygodniu, że miał temperaturę. Pojechałam z nim w poniedziałek do lekarza i okazało się, że ma zapalenie gardła. I jeszcze mój starszy syn też go wziąłem do lekarza i też był przeziębiony. Zaatakowane górne drogi oddechowe, więc wszystko troje, <laughs> syropy, inhalacje, antybiotyki. No ale jest dzisiaj już dużo, dużo lepiej. Gracjanek już jest prawie że zdrowy. Jeszcze tam lekko czasem zakaszle, ale to nic. Ale jakby tego było mało, mojego męża jeszcze dorwała rwa kulszowa, więc leży na łóżku z bolącą nogą. <laughs> Tylko ja jestem póki co jedna jedyna w domu, która panuje nad wszystkim. No, także uciekam robić sobie śniadanko. No i później zobaczymy, jak się ten dzień potoczy.
O, jakie ładne miseczki. O, strasznie mi się podobają te witrynki. Właśnie na szkło. Coś takiego na pewno będę chciała do nowego domu. Ile taki fotel kosztuje? Jest cena? 899. Ładny, wygodny. O, bardzo lubię taki typ mebli. Półeczki, ładne. Tu szafa. Zobaczymy, czy ma półeczki, czy tylko... Nie, nie. Tylko na wieszaki.
No i znowu mój typ witrynek, których bardzo lubię. Bardzo ładne. 934 zł. Tatianka, coś dla ciebie. Pokoik.
No takie półki muszę mieć.
Fajne łóżko, wysokie, nie? Chyba, a tak, bo z szufladami.
No tam też można
No, tutaj komoda. Witrynki, fajna szafa. Oj.
taką szafę chcę mieć.
Ładnie, no. Narożna. Ładnie. O, dla nas to chyba będzie trzeba dwie takie kanapy kupić. Nie, Tatianka? <laughs> Ładne.
Albo tamtą.
Dwie zestawić w literkę L.
Albo tamta.
Albo która? Ta szara też ładna. O, super. Bardzo ładna. Chodź, zobaczmy cenę.
Albo jeszcze też szeroka.
3339. Ale już nie, materiał już nie taki. Ładne kanapy. O, ta różowa fajna. <laughs> Śliczne. Tutaj co tu mamy? Fajna biblioteczka. No. Jeszcze nie urządzam domu, <laughs> ale już patrzę. Co tutaj jeszcze idziemy? O, tutaj. Nie, nie mój typ mebli. Nie lubię czarnych mebli, bo wszystko widać <laughs> na czarnych meblach. Nie są brzydkie, ale wszystko widać. Także tutaj są takie zestawy. No, taki typ mebli to już był kiedyś modny. Tu jest ciekawy, fajny. Można z boku jakby książki ukryć na półeczkach. Tu na telewizor. No, fajnie. Fajnie, bo od przodu tego właśnie nie widać. Super. Fajnie. Tu wiszące. Z szafeczkami. Bardzo ładne. O, te są kanapy bardzo fajne, takie malutkie. Super, śliczne kolory.
A patrz, tamta zielona.
O, <laughs> idziemy zobaczyć. Biureczko z szufladkami. Też fajna, no. Fajna kanapa. Ładna.
Duża.
Mhm.
Łóżka Persi.
No, to fajne te mebelki. Te szafy, ale w macie wszystko. A ja jednak wolę w połysku.
Mam taką pufę do nowego domu. Tylko inną.
Fajna. No, super. No. Fajna.
Takiego bym na pewno nie chciałam. Za dużo.
Nie chciałabyś takiego biurka? Fajne.
Mama, jeszcze tam są dalej.
Zobacz, z połyskiem. Ale tu jest blat w macie.
Jeszcze dalej. Dalej są.
No, fajne.
Tu jaka wiosna pełną parą. <laughs> O, moje kolory. Zieleń, piękna. O, jakie śliczne poduszki z palmą. Piękne.
I też kwiatuszki
Mhm. No, ładne, ładne.
lubię takie.
Właśnie, narzuty. Przydałaby mi się na łóżko. 220. Ładne kolorki. W jakiej cenie? 120... 220 na 220, 159 zł. No, tylko ciekawe właśnie, czy one są...
Mama, patrz, jakie brązowe. Mama, patrz, jakie brązowe.
No tutaj zobaczymy. O, też są takie w sumie jak w Action, jak w Pepco. Ładna, ta zielona. Kolorki, no. To jeszcze brązowe. Niebieskie, żółte.
O, patrz, jakie dywaniki.
Mhm.
Takie
A ten jest bardzo ładny.
Ja chcę mieć takie w miejscu.
Taki przy łóżku na przykład.
Puchata.
Ładny.
Ja chcę mieć
Puchaty. A ten z kotkiem ładny, nie? <laughs> Ale może się znudzić.
Okej.
Fajny.
Może zrób zdjęcie.
Ten jest fajny, różowy, nie? A zobacz cenę 129 zł, a nie dużo.
Mama. Ale nie, mi chodzi pod łóżko.
Tak, przy łóżku, no.
Ale zrób zdjęcie.
Już.
Albo jeszcze taki, patrz.
Fajne. Bardzo ładne poduszeczki.
Mama, ja by chciała mieć takie duże łóżko. Takie duże.
<laughs> Takie duże łóżko ci się marzy. O, te chodniczki nasze łazienkowe. One są fajne. W różnych kolorkach. Ten kolorek jest ładny, nie? Taki łososiowy.
Mi bardziej biały pasuje do wszystkiego.
Fajne. Mhm.
O, może to sobie kupię.
Które? To białe?
No,
No, fajne. Zobacz, z tą szafeczką jeszcze, nie?
to bielutkie.
Fajne. Będziemy projektować później. <laughs> Za 2 lata.
No,
Fajne, wygodne.
ja właśnie chcę takie. Janka.
O, to czarne jest bardzo ładne. Fajne.
Dla was.
I ten kocyk super, taki jak w panterkę. Fajny jest. No, tu są już takie łóżka.
Łóżko dla
O, i tu są właśnie mebelki w połysku. Zupełnie inaczej się prezentują i łatwiejsze są w utrzymaniu. Ładne. Łóżko.
Mogę się odsunąć? Mama.
Mhm.
To jest tak gorąco. Też chcę
Tu są fajne poduszki, które można właśnie przykleić do ściany przy łóżku, żeby się nie brudziło.
przykleić. To też takie kwadraciki. O takie.
Albo takie kwadraciki właśnie, takie no nie kwadraciki to są.
A tam są kółka. Albo trójkąty.
Takie sześciokąty,
Trójkąty można.
trójkąty, kółeczka. Fajnie, można udekorować ścianę.
O tu są. O tu też jest ładne.
O właśnie, pięknie to wygląda.
Te kółka też.
Może służyć za oparcie. <laughs> 29 zł. O, taka dla nas kanapa. Duża. No właśnie, jest miejsce na kawkę. <laughs> Telewizor.
Telewizor.
Fajne, fajne jest, no.
I tak zaoglądacie. A to jest takie najlepsze w tym.
Tutaj kuchnia. O, podobają mi się takie blaty.
Jak w Ameryce.
Fajne. <laughs> To ciekawe, czy praktyczne. No.
Mama.
Czarna lodóweczka.
Mama.
No.
Ładny kolorek. Lodóweczka.
Fajnie, tak dużo możesz umieścić.
Mhm. Umywareczka.
Wygląda jak półka.
Mhm. Fajna. Taka ładna witrynka. Fajna. Te blaty są ekstra. O, tutaj was właśnie ściana wyłożona tymi poduszkami. Fajnie to wygląda. I to łóżko jest ładne. Tatianka, nie?
Nie.
<laughs> Nie podoba ci się, bo czarne. Fajnie. Tu jak ładnie. Na tych nóżkach uwielbiam meble. Piękna toaletka. Super. Coś pięknego. I w połysku. Zobaczymy szafę. Wieszaki. Ale tu są półeczki. Super. Szufladki. Jeszcze tu są takie komplety. Także wróciliśmy już z Agata Meble. Nie robiłam w sumie żadnych zakupów, bo pojechałam raczej z takim zamiarem pooglądania mebli do sypialni, do pokoi dziecięcych, młodzieżowych mebli, kuchennych. Chciałam się zorientować mniej więcej, jakie są modele mebli, jak to wszystko wygląda cenowo. No, tak, z takich jedynych zakupów, jakie zrobiłyśmy, to moja Tatianka kupiła sobie taką poduszkę w kształcie mopsa <laughs> za 26,90, także może sobie kupi jeszcze kolejne. Zobaczymy, także to tyle z naszych zakupów. Dzisiaj w Lidlu kupiłam sobie taki ładny pojemnik drewniany na herbatki, bo mam ich sporo, a stoją tutaj po prostu tak w pudełkach, więc stwierdziłam, że kupię sobie taki pojemniczek ładny, drewniano-szklany, z takim tutaj fajnym zamknięciem i te herbatki sobie tak fajnie poukładam, więc teraz biorę się za porządki. I ten pojemnik kosztował 29,99, więc niedrogi, a bardzo fajny.
Tak więc tak się prezentuje pudełeczko. Ładnie herbatki widać, uporządkowane. Nie stoją już kartonowe pudełka, nie zaśmiecają mi szafki, więc jest fajnie. Teraz zabieramy się za szykowanie kolacji. Nie robiliśmy dzisiaj obiadu, bo jedliśmy wczorajsze spaghetti, więc na kolację zrobimy sobie burgery. I teraz będę przygotowywać właśnie mięsko. Mięsko wołowe, mielone i dodam do tego też przyprawę do wołowiny, czosnek granulowany, czyli może jeszcze cayenne, soli też damy, tak.
Soli, soli.
No i będziemy smażyć takie kotleciki i będziemy robić później burgery. Mięsko wymieszane, więc będziemy teraz lepić kotlety. Taki jest mój burger. Na końcu. <laughs> Mama je zawsze na końcu. Także zabieram się za jedzenie kolacji.
Witam się z Wami w niedzielę. Ja zabieram się za jedzenie pączusia.
Mojego.
Twojego nie, to dla mnie się został jeden ostatni, bo było ich 12. W ogóle kupiliśmy w Lidlu dwa opakowania, spore opakowania pączków. Jakoś tak przy dwóch opakowaniach, 12 sztuk w jednym opakowaniu wychodziło po 30 groszy pączek. Także kupiliśmy, ale bardzo smaczne, z takim dobrym nadzieniem, z cukrem pudrem, tak jak ja lubię. Także tłusty czwartek przeniósł się nam <laughs> jeszcze na tłustą niedzielę, tak?
Dokładnie.
No, także za chwilkę biorę się za obiad. Dzisiaj zrobię filety z piersi z indyka. Do tego jakąś surweczkę, nie wiem, może marcheweczkę gotujemy. Co ty na to?
Dawno nie było.
O, właśnie, może marcheweczkę gotujemy. Później mam zamiar sobie zrobić paznokcie, bo niestety tylko tydzień czasu mi się trzymał kolor. Za dużo myłam, sprzątałam, <laughs> więc trzeba zrobić nowe paznokcie, a później po południu wybieramy się na urodziny teścia. <laughs> 70. Co prawda impreza nieduża, bo tylko tort w gronie rodziny wśród najbliższych, ale miło spędzimy niedzielę, tak?
Napijesz się z czegoś.
<laughs> No, także będę powolutku kończyć tego vloga i widzimy się w kolejnym filmie. A w ogóle to jeszcze pokażę Wam szybciutko, jaki bieżniczek kupiłam nowy. <laughs> Pączusia i jesz, tak? No już nie ma prawie. Kupiłam w Pepco taki fajny bieżniczek z frędzelkami. On jest taki jakby słomkowy, ale ten mi się właśnie dużo, dużo lepiej sprawdzi przy moim Gracjanku, bo tamten biało-czerwony, który miałam poprzednio, no to niestety <laughs> doczekał się plam po keczupie, po mazaku. Także stwierdziłam, że lepiej mieć coś ciemniejszego przy dzieciach. No, także uważam, że dużo, dużo fajniej wygląda. No, tutaj bajkę ogląda synek <laughs> Gracjanek, także pączusia wcina. No, także i ten bieżniczek kosztował 30 zł. Myślałam, żeby jeszcze drugi dokupić, ale no nie wyjdzie wymiarowo. Także <laughs> wygląda to tak. Kto ci dał galaretkę?
Tata.
Tata?
Tak.
<laughs> Lubisz galaretki, tak?
Tak.
No. A poczucia to chyba mama dokończy, co?
Nie.
Ty? Dobra, to pooglądaj chwilę i wyłączamy. No już ci otwieram.